A dziś, drodzy Państwo, pierwszy raz od dawna czas na recenzję sprzętu. Tym razem jest to Huawei Pura siedemdziesiąt Pro. I tak jak ktoś się już pytał, nie, nie jest to smartfon wypożyczony, jest to mój nowy daily. Seria Huawei Pura siedemdziesiąt miała swoją premierę w Polsce na początku maja tego roku. No i oprócz Pura siedemdziesiąt Pro, którego posiadam, w tym roku miała miejsce także razem z nim premiera Pura siedemdziesiąt w wersji standardowej oraz Pura siedemdziesiąt Ultra, najbardziej dokoksowanego flagowca Huawei jak się tylko da. Przypomnę jeszcze, że wcześniej ta seria nazywała się P, na przykład P dwadzieścia, P trzydzieści, P czterdzieści Pro, którego także miałem, P pięćdziesiąt, P sześćdziesiąt. No i właśnie w tym roku dopiero nastąpiła zmiana nazewnictwa. Pura oznacza czystość. Wyświetlacz w tym smartfonie to sześć i ośmiocalowy O L E D o rozdzielczości dwa tysiące osiemset czterdzieści cztery na tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Kąty widzenia są świetne, wyświetlacz jest lekko zakrzywiony, nie tak jak chociażby było w P czterdzieści Pro i nawet mniej niż w P pięćdziesiąt Pro. No i ten wyświetlacz ma odświeżanie sto dwadzieścia herców, co powoli się już staje standardem. Więc generalnie jego jakość oceniam na bardzo dobry. Myślałem, że będzie dla mnie trochę za duży. Okazuje się, że jednak nie, jest w sam raz. Dzięki temu, że ekran pokrywa niemal całą powierzchnię przodu telefonu. Nie wiem jak wam, ale mi się niesamowicie podoba wzornictwo tego smartfona z tyłu. Ta duża wyspa z aparatami ma też swój urok i jest tu bardzo przyjemne w dotyku matowe szkło. To teraz może przejdę do wydajności, czyli tego, w czym ten telefon jest, no niestety, wyraźnie słabszy od konkurencji. On oczywiście działa szybko, te aplikacje odpalają się błyskawicznie, natomiast yy, niestety, niestety Kirin dziewięćdziesiąt dziesięć, bo taki układ ma ten smartfon, niestety w cyferkach wyraźnie odstaje od Snapdragona. Smartfon ma za to dwanaście gigabajtów pamięci RAM, co jest w pełni dostrzegalne. Te aplikacje nie mają problemu z ponownym uruchomieniem, dzieje się to natychmiastowo. No i muszę też wspomnieć o tym, że takie dwanaście giga ramu w tym smartfonie to jakby jest troszkę jednak lepiej niż dwanaście giga ramu w telefonie z pełnymi usługami Google'a, ponieważ nie jest ten system i ta nakładka aż tak całkowicie ramożerny.
Jednym z mankamentów w tym smartfonie jest to, że nie ma on sieci pięć G, która już stała się tak naprawdę standardem. Mamy zamiast tego L T E. Są to wszystkie pełne parametry, zakresy częstotliwości takiego internetu. Wszystko działa bardzo szybko, więc jeżeli dla kogoś pięć G nie jest aż tak wymagane, nie zrobi to aż tak wielkiej różnicy, bo nie oszukujmy się, na ten moment raczej dla większości ludzi jest to ciekawostka niż coś, co jest must have'em, no to myślę, że nie, nie powinno być tutaj większych problemów. Smartfon ten posiada standard do szczelności I P sześćdziesiąt osiem, co oznacza, że może wytrzymać do pół godziny w maksymalnym zanurzeniu o głębokości półtora metra. W tym momencie robimy właśnie water test. No i jak widzimy, taka kąpiel temu smartfonowi w ogóle nie zaszkodziła. I ładowanie od zera do stu procent trwa około czterdziestu minut. Tak, jest to bardzo szybkie ładowanie, z tym, że OnePlus i Oppo mają jeszcze szybsze. Na szczególną pochwałę zasługuje to, że w zestawie mamy ładowarkę sto watów, bo często teraz razem z telefonami nie ma. Natomiast zdaje się, że to ładowanie, mimo że bardzo szybkie, nie jest aż tak szybkie, jak producent nam podaje. Teraz dosłownie widzicie, jak w setnych czy nawet dziesiątych w ciągu kilku sekund procenta smartfon się ładuje. Nazywa się to super ładowanie. A co do samej baterii, w którą mamy fajny wgląd w ustawieniach i możemy sobie poustawiać trochę pod siebie, jeżeli chcemy tryb na przykład wydajności albo tryb niskiego zużycia. Ma ona według producenta pięć tysięcy pięćdziesiąt miliamperogodzin. I wyniki czasu pracy na tej baterii pięć tysięcy pięćdziesiąt miliamperogodzin nie są wcale aż takie niezwykle dobre, nie są również absolutnie złe. Jest znacznie lepiej niż w przypadku iPhone'ów, natomiast na pewno gorzej niż w przypadku chociażby Honora Magic sześć Pro. Na tak zwanym socie, czyli cały czas włączonym ekranie i pracy, bateria powinna wytrzymać około sześciu godzin plus minus. Natomiast tak jak telefon jest najczęściej wykorzystywany do pracy, potem do odłożenia i tak dalej, to powinno być od jednego do dwóch pełnych dni. Co natomiast niezwykle cieszy, to to, że mamy aż pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na dane. Przynajmniej w tej wersji, która jest dostępna w Polsce. I o ile w Samsungu Galaxy A pięćdziesiąt cztery, którego recenzję na moim kanale również sprzed wielu miesięcy możecie zobaczyć i na którym tej pamięci jest sto dwadzieścia osiem gigabajtów, to tam powoli zaczynało już jej brakować, to nie wyobrażam sobie nawet w ciągu długiego czasu zapchać całe pół terabajta przestrzeni na dane. Jak już chwilę wcześniej mówiłem, w tak wyglądającym opakowaniu mamy w zestawie ładowarkę i kabel.
Maksymalna moc sto watów. Ładowarka ma tutaj dwa wejścia. Jest to standardowe U S B oraz jest to U S B C. No i jest też w zestawie takie plastikowe etui. Yy, to znaczy case. On na pewno będzie się dość szybko rysował, bo taka jest specyfika tego typu plastikowych akcesoriów, ale jest to miły gest ze strony producenta, bo w obecnych czasach dość rzadko już to się zdarza. Czytnik linii papilarnych pod ekranem działa co najmniej poprawnie, nie ma problemu z rozpoznaniem, czy jest to ten palec, tu na przykład to nie jest ten palec, a tutaj to jest ten palec i działa to błyskawicznie. Może nie tak jak u konkurencji typu OnePlus czy Oppo, gdzie jest to jeszcze szybsze, ale nie ma tu się do czego przyczepić. Jakby ktoś się zastanawiał, jaki jest w tym smartfonie system, to jest tutaj Android dwanaście, czyli już nie najnowszy, ale moim zdaniem bardzo dobry system z nakładką Emotion U I czternaście. Jest już aktualizacja do czternaście kropka dwa, która wprowadza różne poprawki. Ja już ją na Pura siedemdziesiąt Pro mam. Moim zdaniem ta nakładka systemowa prezentuje się bardzo ładnie, typowo właśnie dla tego designu software'owego dla telefonów Huawei od lat. No tylko trzeba podkreślić, że nie ma tutaj oficjalnego dostępu do usług Google. Ten ban od U S A nastąpił już pięć lat temu. Niektórzy pewnie oglądający to siedzą w temacie i to wiedzą. Jednakże zainstalowanie prawie wszystkich potrzebnych aplikacji to nie jest jakiś duży problem, bo oferta samego App Gallery, czyli odpowiednika sklepu Play czy App Store w iPhone'ach, się znacznie powiększyła. Inne aplikacje niedostępne tak od razu w App Gallery zainstalujemy natomiast przez Gboxa, chociaż są też inne opcje. I tak naprawdę każdy, kto jest w miarę ogarnięty technologicznie, nie będzie miał większego problemu z zainstalowaniem wszystkiego, co potrzebne w tym smartfonie. Czego natomiast nie ma. Nie ma map Google, są natomiast również świetne mapy Petal. Nie będziemy mieć Google Pay, więc płatność można zrobić co najwyżej blikiem przez aplikacje bankowe. No i właśnie, jak to jest z tymi bankami? Większość banków polskich ma swoją aplikację w App Gallery. Natomiast wyjątkiem jest I N G Bank Śląski. I to już nie jest wina Huawei, a raczej polskiego oddziału I N G, że nie chce tej aplikacji do App Gallery wprowadzić, ponieważ aplikacja I N G Turcja jest dostępna w App Gallery. Większość aplikacji działa naprawdę dobrze i sprawnie. Zdarzały mi się jakieś tam pojedyncze zawieszenia, na przykład w aplikacji YouTube, ale takie rzeczy absolutnie nie pojawiają się notorycznie, nie pojawiają się za każdym razem uruchomienia i dłuższego posiedzenia w aplikacji. Takie coś zdarza się sporadycznie.
Zanim przejdę do najbardziej charakterystycznej, szczególnej cechy, którą wyróżniają się właśnie flagowce Huawei, czyli fotografii, to powiem jeszcze, że wyświetlacz Pury siedemdziesiąt Pro jest pokryty ochraniającym szkłem Kunlun Glass, które według niektórych testów jest bardziej odporne od najlepszej generacji Gorilla Glass. Na przykład podczas niektórych testów smartfon potrafił wytrzymać przejechanie samochodem osobowym. Jednak nie próbujcie tego. To może na początek powiem, jak ten aparat wygląda na papierze. Smartfon posiada z tyłu dużą wyspę z trzema aparatami. Główny aparat ma pięćdziesiąt megapikseli, oprócz tego jest szerokokątny dwanaście i pół oraz teleobiektyw czterdzieści osiem megapikseli. Jest to zestaw lepszy niż ma Huawei Pura siedemdziesiąt, ale jednak nie aż tak dobry jak ma wersja Pura siedemdziesiąt Ultra, która startowała z ceną sześć tysięcy czterysta złotych. Najjaśniejszy z obiektywów ma światło jeden kropka cztery, co przynajmniej w teorii oznacza, że robi świetne zdjęcia w nocy, ale nie tylko w teorii, ponieważ tryb nocny w tym smartfonie jest przegenialny i w tym momencie możecie zobaczyć, jakie u mnie to dawało rezultaty.
To jest przykładowy film nagrany przez Huawei Pura siedemdziesiąt Pro w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Mamy tutaj stabilizację obrazu, widzę, że to przynajmniej u mnie wygląda bardzo płynnie. Możemy się również przełączać pomiędzy obiektywami, na przykład tutaj wchodzi dwukrotny zoom, tu wchodzi czterokrotny zoom, a teraz zamienia się to na szeroki kąt.
Tak prezentują się zdjęcia z przedniego aparatu w dobrych warunkach oświetleniowych oraz w tych gorszych w nocy. A dalej przechodzę już do zwykłego aparatu, gdzie są zarówno zdjęcia zwykłe, ewentualnie z H D R-em, czyli lepszymi, bardziej kontrastowymi barwami, chociaż nie wszystkim się to podoba, bo odbiera naturalność, oraz zdjęcia z przybliżeniem. Zoom dwukrotny, tutaj możecie widzieć zoom trzy i półkrotny, który jest również optyczny, no i zoom dziesięciokrotny, który już nie jest optyczny, a cyfrowy. Maksymalny jest stukrotny, ale wtedy wiadomo, zdjęcia będą już bardzo rozmazane, nawet przy takim flagowcu. Aparat w nowych flagowcach z serii Pura ma wiele ciekawych trybów oraz tryb profesjonalny, ale jakbym to wszystko omówił, to ten materiał byłby bardzo długi. Natomiast mogę omówić jeszcze pokrótce tryb makro. Makrofotografia to możliwość zrobienia zdjęcia z bardzo bliskiej odległości bez zamazania. I tutaj macie przykłady takich dwóch fotek makro, jakie udało mi się dzisiaj wykonać.
Moim zdaniem prezentuje się to super i to jest coś, czego brakowało chociażby w Huawei P czterdzieści Pro, ale tutaj na szczęście mamy. Hmm, czy zapomniałem o czymś jeszcze wspomnieć? Tak, e, telefon nagrywa też filmy w zwolnionym tempie. Maksymalnie jest to zwolnione tempo aż do dziewięciuset sześćdziesięciu klatek na sekundę przy rozdzielczości Full H D. Oprócz tego smartfon posiada także ładowanie indukcyjne do osiemdziesięciu watów ładowania, według tego, co deklaruje producent, oraz ładowanie zwrotne dwadzieścia watów. No to, jak już zostało wszystko powiedziane, można płynnie przejść do podsumowania. Tak więc podsumowując, mimo że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku smartfony różnych marek się do siebie niesamowicie upodobniły i na próżno już szukać gigantycznych różnic między nimi, to uważam, że Huawei Pura siedemdziesiąt Pro wyraźnie wyróżnia się na tle konkurencji, chociażby właśnie tym aparatem, bo według też rankingu DxOMark bliźniaczy do niego Pura siedemdziesiąt Ultra jest najlepszym na świecie fotograficznym smartfonem. Są też inne rzeczy, jakimi się wyróżnia, także systemem, bo naprawdę jestem pełen podziwu do tego, jak szybko Huawei po banie od U S A znalazł rozwiązania, żeby wprowadzić swój całkiem nieźle już rozwinięty ekosystem. Natomiast ile ten smartfon kosztuje? Mi udało się go kupić z tak zwanego outletu za trzy tysiące czterysta złotych. Natomiast na ten moment normalna cena to około cztery i pół tysiąca złotych, z tym, że w x-komie jest promocja, gdzie dodawany jest zegarek Huawei Watch G T cztery o wartości osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli brak usług Google'a nie jest dla Was wielkim problemem i spokojnie sobie bez tego poradzicie, to jak najbardziej mogę Wam ten smartfon polecić, szczególnie jeżeli znajdziecie w promocji w cenie zbliżonej do tego, jak mi się udało to ustrzelić. Natomiast jeżeli jednak te usługi Google'a są dla Was czymś wymaganym, to w podobnej cenie, a nawet taniej trochę, możecie kupić OnePlusa dwanaście, który według rzetelnych recenzentów w Polsce, na przykład Majstra Piżu i Nieantyfana, jest świetnym smartfonem, oraz Honor Magic sześć Pro, który na początku, mimo że jest świetny, miał nieakceptowalną cenę sześć tysięcy złotych, a teraz staniał już do czterech tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu, co czyni go naprawdę wartym do rozważenia super flagowcem. To już tyle na dziś, materiał jest i tak długi. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a treści na nim Cię interesują, zachęcam do zrobienia tego. Cześć!